Cześć, z tej strony MineMurzyn. Dzisiaj jesteśmy na MySG. Będziemy grali w Blitz. Jest ze mną oczywiście Damian.
Cześć.
Lol, lagi.
No, na którą arenę?
No nie wiem, czekaj, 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 czekaj. Która?
23. Weszłem?
Co kurwa?
23. Na dole taka, dobra, nieważne, bo już wszyscy weszli.
A, bo kurwa. Ty. A widzisz taką 200. Czekaj.
Czekaj, bo dopiero idę do aren.
Widzisz taką 225?
225?
No jeszcze po prawej stronie są areny, nie?
No, widzę.
No to dawaj.
Okej.
Dobra, tą mapą ogarniamy. Patrz, za mną jest skrzynka, ty idź na środek, nie?
Tu jest.
Za mną jest skrzynka.
Jestem obok ciebie.
I od razu, no wiem, widzę. I od razu na statek.
Piszę z GWT.
Nie potrzeba. Ale dobra, wpiszę. Zagłosowałeś na rozpoczęcie areny 50 na 75%.
Jak ja zagłosowałem, to było 25.
Bo musi minimum 3 graczy. Fuck you! Czemu tam jest? A, ja myślałem, że to samoloty są.
Lol, a to są samoloty.
Nie, to są ptaszki.
Tak? A no faktycznie.
Tak. Widzę jego odbyt.
A ja oczy. Dobra, zaczyna się.
Ja lecę na tą skrzynkę za mnie, nie? Ty lecę na środek i od razu zasuwaj tam, gdzie jest statek. No i mam 46.
A gdzie jest statek?
Oj, oj. Mam 46 FPS-ów.
To leć za siebie, tam lecimy za siebie.
Nie, ja lecę, tu mam skrzynkę.
Ale nie później, jak wchodzimy na tą skrzynkę. Mam miecz. Prawie całe kół. Ty akurat tutaj jest chyba statek. No.
Leć, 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 leć.
O wow, wleciałem do wody.
O kurwa. <laughs> Cześć.
Jak ty tutaj przyleciałeś tak szybko?
Perła. O! Jak znajdziesz miecz, to gadaj. No w ogóle pierwsza skrzynka, już cały ubrany jestem. Dobra, mam miecz.
Ja mam dwie siekierki żelazne.
Kurwa, ten to jak zwykle musi kurwa znaleźć siekierki.
Czego nie masz?
Dobrego mieczu. Butów.
Czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, tak?
To skrzynka.
Ty, jesteś na statku?
Dobra, mam buty. No jestem na dole.
Okej. Czego? Chodź no. Chodź no. Trzymaj.
Już mam wszystko.
No ja kurwa cały ubrany jestem.
Czy mi się wydaje, czy ktoś wszedł?
Nie ja.
Weszedł, nie wiem.
Weszedł się mówi.
Znalazłem skrzynkę następną.
Dobrze, cieszę się. Dobra, chodź.
Tu to jest ciasto?
Chodź tu!
Czekaj, nie wiem, gdzie się wchodzi.
<laughs> Chodź, bo się zesrałem.
Czekaj.
Jak coś, to zobaczysz mnie na tym. Chodź tu, no wyłaź, widzisz?
Czekaj, w pajęczynę wleciałem. No, znowu perłą rzucił.
Mam dwa diaksy.
Spoko. Ja mam patyka.
No też mam patyka.
No byś pożyczył jedną perłę, a nie.
Sorry, już nie mam. Ale
Myślałem, że to ty się zabiłeś.
dam ci dwie te. O kurwa. I tam facet jest. Daj mi siekierkę.
Co?
Daj siekierkę.
Po co?
Daj, bo tam facet jest. A ja nie będę z tego miecza napierdalał. Ej, stój, stój, mam lepsze spodnie. Dawaj. I pizgamy na tego faceta.
A gdzie on jest?
No na środku sto.
Ło, się rozwalił ktoś. To jakiś mieczyk on...
O! Damian!
O!
Kurwa!
Żyjesz?
Nie!
Nie zdążyłem, w ostatniej chwili go zabiłem.
Ej, co to było?
O stary. On cię, ten nie zdążyłem, on cię szybciej chatnął.
Ale ogarniasz to, że on...
Na hita był. Ja go ten uderzyłem, on ciebie też uderzył.
Ale ogarnij to, że tego. Że on...
Bo miał żelazny miecz.
Nie! Ale ogarnij to, że...
O!
Ja za nim stałem i go biłem, nie?
Aha.
Ty! I już go uderzyłem. On, ty, nawet się nie obrócił i mnie bił.
Dobra, na jaką arenę?
Dedłeś?
No.
Kurwa, ty jak się przestraszyłem, mało co nie...
Widzisz taką 257 po lewej stronie?
257?
No.
No.
To dawaj.
No jestem. Kurwa, oto ta.
O, spoko, lubię tą arenę.
O, jesteś... Kurwa, ty.
A.
O kurwa, daleko.
Za siebie lecimy chyba, nie?
Nie.
Czekaj, dobra.
Ale tam, gdzieś tam po prawej stronie jest taka dziura.
Wiem, widzę. Sorry.
Ja pierdolę. Co ty jesz, chłopie?
No naleśniki jadłem, mama zrobiła, polecam, moja mama Iron Man! On będzie latał!
<coughs>
On będzie kurwa lotnik Krysie.
Nic nie mam.
Biegnij! Kurwa mam. Nie te gacie. Ale mam mieczyk kamienny na ostrość jeden!
No jaki chłop?
Chodź, mam ten miecz. Bo wszyscy...
To po co zabierałeś?
No bo nie wiem, czy byś wziął, czy nie.
No, no nie w ogóle.
Wbijaj tu, kurwa. Wypierdalaj, wypierdalaj, bo ci... Bo kurwa na Broadwayu wylądujesz, nie? No ej, no spierdolił mi.
Oddaj ten miecz, bo tutaj ktoś jest.
Chodź tu. Dawaj, napierdolić mu.
Kurde, zabije mnie.
No nie gadaj.
Nie no, żyję, pół serca.
To chodź tu! Tu! Tu!
Daj jedzenie, bo zaraz umrę.
Nawet jedzenia nie mam.
No to ja umrę, bo nic mi się nie odradza życie, mam pół serca.
A czekaj, dobra, chodź, mam jabłko, masz.
Tak nie starczy.
Zamknij się.
3 głody mi brakują.
Ty jesteś, kurwa, bob budowniczy.
Masz mnie chronić, bo jeden hit i umieram.
Chodź tu do domku, jesteś? Chodź tu!
Na dzień którego?
Tu! I chodź do tego domku, kurwa. Wchodzisz.
No to przed chwilą w nim byłem.
I masz i wpierdalaj. Masz lepsze buty.
O, w końcu.
Mam konia.
O kurde. Klepiesz go?
No.
Ja mam 2 serca.
Chodź, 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 wchodź, wchodź. Bo ja też, kurwa, już nie ogarniam. A czymś kurwa dostałem, czymś mnie rzucił pedał.
Gównem.
Może też gównem dostałem, nie jestem pewien.
Gumiaki.
Co? Ej, patrz na to.
<laughs> A przeczytaj te nazwy.
Czarny murzyn! Skórzana tunika, skórzana czapka, skórzane spodnie, skórzane buty. Aaaa! To jesteś Sparta! Dziwko!
Nie żyje.
Tyle to ja wiem. Najebałem w gacie.
<laughs>
Co to w ogóle było?
Nie wiem, ale się wziął na mnie.
Wpadł, napierdolił mu i dziękuję, dobranoc, tak? Takie pancze, tak? Kurwa. Odjebałeś, kurwa, pancza takiego, że ciasto muszę opierdolić, nie? Stary, kurwa, najebałem w gacie, aż...
A ty go zabiłeś?
No, kurwa, ja bez eku byłem. Przecież, kurwa... Ty, kurwa, na koniu będę mógł jeździć, mam siodło. Pff, stary! Ale klacz mi wyszła. Kurwa, jak ja cię oswoję, to ty będziesz zapierdalał, a nie? Kurwa, siedź, penerze.
A ty może wtedy klasy nie wybrałeś?
Wybrałem.
A bo ktoś ma, bo VIP ma taką klasę, że dostaje jakieś siodło i konia. Musiałeś kogoś takiego zabić chyba.
No, zabiłem.
To czekaj, zaraz wracam.
Konik jest już mój? No wypierdalaj! No konia mi zabił! O. No! Co za Rumun? Pff. Coś ty się pomyślał.
Damian? Orzesz. Jestem z siebie dumny.
Halo?
No, słychać, słychać.
Jestem.
Ogarniasz to? Jestem z siebie dumny.
Czemu? A.
Bo zabiłem kolesia.
Fajnie. Ale gość ma fajnego
Podgłośnij się.
skina. Że gość ma fajnego skina.
Tak, Max cię słychać, wiesz?
No to wcześniej miałem tak samo i było dobrze.
Teraz ledwo, ledwo, ale dobra.
Gdzie jesteś?
Kurwa, nie chcę mi się 5 minut na tą szmatę czekać.
To szukaj go.
Bo z facetem zostałem.
To szukaj go.
No nie, ja nie będę go szukał nawet. Ja se po prostu stanę w jednym miejscu i będzie git. Ale mu najebie! No wypierdalaj. Przegrałem! Jaka kurwa pizda jebana!
<laughs> Chyba z ciebie.
No bo kurwa na chuj rzucałem perłę, jestem głupi i chuj. Na którą mapę?
Nie wiem, na którą idziemy.
Czekaj, jaką klasę mogę ulepszyć? Nie ulepszam nawet, dobra. Widzisz 230, 270?
Ile?
270.
Po której stronie?
Po prawej.
No.
No to wchodź. Kurwa, znowu ta mapa.
<laughs>
Cześć! Patrz! 530 monet, jak mnie ten facet zabił. Przyjeżdżałem kurwa. Z łuku by go pierdolnął i by deadnął. Kurwa.
Co to kurwa jest?
Co?
Wpisz SGWT.
Co?
SGWT! Dobra, już nie wpisuj. Mam dżem!
Co masz?
Na biurku był dżem.
<laughs> A ja mam ciasto.
Dawaj od razu tam, gdzie wtedy, kurwa.
<coughs> Ja lecę jeszcze na środek. A gdzie to przejście było?
No tam, kurwa, z prawej strony. Jakiś facet tam poleciał.
Dobra, mam żelazne spodnie i siekierkę, jak ktoś go załatwia. No, a czekaj, jak będzie ten, że już koniec tego, że już koniec wirtualności, go rozwalę.
Ej, tu, chodź, dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, za tobą jeszcze jest. O, jest koniec, rozwalę ich.
Dawaj, w tubę go! Dawaj, we dwóch go klepiemy, kurwa, w pizdę mu najebiemy. Najebałeś?
Aha.
Dobra, chodź, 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 nie! Chodź. Idź tutaj za ten, tutaj jest skrzynka, idź tam.
Gdzie?
No tam za koło domku.
W domku?
Za domkiem.
Gdzie jest?
No jak ty nie widzisz, no Damian.
No, aha, tutaj?
Tak, mhm. Jak ty tej skrzynki nie widziałeś?
No jedną znalazłem, ale nie wiedziałem, o którą ci chodziło. Wow. <coughs> O.
Tam jest facet.
Gdzie?
No tam.
Gdzie tu po... O kurde. Dawaj go!
Ej, w tubę, w tubę go, w tubę. Dobra, mam. Żelazna siekiera. Tu nic nie ma, pamiętam.
Tutaj?
No.
Mam skrzynkę i kamienny miecz.
Ja poszedłem jak coś to za ten domek.
I co, jak co nic nie ma. Kamienny miecz znalazłem.
Jaki?
Kamienny.
No ja mam... A jest tam crafting?
No, chyba. Nie, nie ma tam.
To...
A po co?
Bo mam dwa żelaza.
Czekaj, a masz patyka?
No. Myślisz, że co? Myślisz, że nie mam? Myślisz, że co, że bieda?
Chyba nie wiem. O, tutaj następna skrzynka, patrz. A mówię, że tutaj na skrzynki już dwie znalazłem.
Nie, nie ma. Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Mi lepiej tego craftingu poszukajmy.
Na spawn chyba będziesz musiał lecieć. Pamiętasz, wtedy też szukaliśmy, musieliśmy iść na spawn.
Nie no, tu gdzieś na pewno jest, bo wiem, że tutaj gdzieś był. I tam ktoś jest. Ej, chodź tu! Damian!
Idę, idę! Idę!
Bo jeszcze hita z tego z łuku dostał. Jest.
Mam diaksa.
Spoczko. Nadal dwa żelaza. Chodź na spawn.
Czekaj, bo mało życia. Muszę ciasteczko zjeść.
Dawaj, dawaj, dawaj. Łuk muszę wyrzucić.
Ostrze bogów. Mój miecz się tak nazywa.
A weź, czekaj, odejdź, odejdź, odejdź. Nie, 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 nie. Chodź. Jak będziesz miał jednego diaksa, to ci może zenchantuję, bo nie wiem, czy jakbyś jeszcze miał jedną butelkę. Bo brakuje mi tak połowy, to może wejdzie, jak będziesz miał jeszcze jedną butelkę.
Ale przeczytałem, Blitza się pojawi niedługo.
A to nie wiadomo, czy ktoś znajdzie, ty. Chodź, chodź.
A może ktoś znajdzie.
Szybko, szybko, szybko. Ładuj. Ej, jak co? Ej, za tobą! Za tobą! Ała, nie mnie!
Sorry, sorry, niechcący.
Odejdź, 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 odejdź! Odejdź, Damian! Dobra, chodź.
Aha, myślałem, że chodź na niego.
Ej, Damian, za tobą! Jaki chłop miał cheaty?
No właśnie. On miał drewniany miecz, nie?
Mhm.
Na dwa hity mnie ściągnął.
Wiesz, że ja poszłem na chyba z 4-5?
Ja na dwa.
Dobra, to my ten kończymy, nie? Na razie.
Proszę.